Witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku naszego vloga. Z tej strony Ola.
I Agnieszka. Casada to marka, która z myślą o Waszych potrzebach stale wprowadza nowe produkty, tak aby każdy z klientów znalazł coś dla siebie. Zarówno klient, który potrzebuje fotela posiadającego wszelkie nowinki technologiczne, fotela, który zajmie specjalne, ale jednak spore miejsce w domu. Z pewnością wtedy do takiego zakupu przygotowujemy się jednak trochę dłużej, bo po pierwsze ma to być zakup najczęściej dla całej rodziny i liczymy się też z tym, że będzie to jednak spory wydatek.
Jednocześnie Casada pracowała nad produktem dla klientów, którzy marzą o fotelu masującym. Jednak nie zawsze posiadają tyle miejsca w domu czy też mieszkaniu i nie planują też przeznaczyć na jego zakup dużego budżetu. Ta grupa klientów najczęściej posiłkowała się matami masującymi, dokładając do takiego zakupu dodatkowo inne urządzenie, na przykład masażer nóg czy też masażer karku.
Dlatego aktualnie w ofercie Casady pojawił się wyjątkowy fotel do masażu Ecosonic. Mały, praktycznie mieszczący się w każdym pomieszczeniu, zarówno w mieszkaniu, jak i w domu, ale mimo swoich kompaktowych wymiarów skrywający w sobie wielkie możliwości technologiczne. I co najważniejsze, Olu, ma jednak fajną, niską cenę.
Dlatego postanowiłyśmy przetestować dla Was dzisiaj dwa fotele. Chcemy przedstawić Wam, jak wypadło ich porównanie. Pierwszy z nich to Betasonic 2, fotel należący do tych większych i posiadający dobre wyposażenie, a drugi Ecosonic, mimo że zaliczany jest do tych mniejszych, ale moim zdaniem wcale nie odbiegający ze swoimi funkcjonalnościami od Betasonica, a wręcz w niektórych aspektach wygrywający z nim.
No właśnie, zacznijmy chociażby od mechanizmu masującego. Betasonic ma mechanizm masujący w technologii 2D, a Ecosonic masuje w technologii 3D, czyli robot masujący porusza się w trzech płaszczyznach.
A obydwa fotele, zarówno Betasonic, jak i Ecosonic, masują od karku aż po pośladki. Czyli każdy z nich dokładnie wymasuje nam cały gorset mięśniowy kręgosłupa. A mam wrażenie, że w Ecosonicu jednak masaż odcinka szyjnego jest intensywniejszy. Rollery masujące wyraźnie obejmują nam kark i szyję, A co za tym idzie, ten masaż jest dogłębny i celowany.
Obydwa fotele mają taką samą ilość programów automatycznych, czyli 8. W Betasoniku znajdziemy takie programy masażu jak joga, terapia przeciwbólowa, relaks, kompresja, regeneracja, karki barki oraz plecy i talia.
Natomiast Ecosonic ma porównywalne programy masażu, takie jak masaż szybki, lekki, łagodzący, masaż rozciągający całych pleców, ramion, karku, pleców i talii, a także regenerację sportową.
Różnica pojawia się w sposobie wyboru programów masujących i sterowania fotelem. Ponieważ w Betasoniku mamy pilot taki tradycyjny na kablu, natomiast w Ecosoniku pojawił się panel sterowania w podłokietniku, do którego mamy tak naprawdę łatwiejszy dostęp. Ponadto Ecosonic będzie reagował na wydawane przez nas komendy głosowe, ponieważ ma dodatkowo sterowanie głosem.
Obydwa fotele posiadają system poduszek kompresyjnych, realizujący tak ważny dla naszego ciała masaż uciskowy, usprawniający pracę układu krwionośnego i niwelujący obrzęki i opuchliznę. W Betasoniku tych poduszek jest więcej, bo mamy je w ramionach i w podnóżku w stopach. Natomiast Ecosonic nie ma elementu masującego stopy.
Ogrzewanie w Betasoniku mamy w plecach, natomiast w Ecosoniku w łydkach. Każdy z foteli posiada pozycję Zero Gravity, czyli tak zwaną pozycję astronauty, w której odciążeniu ulegają stawy, rozluźniają się mięśnie, wydajniej zaczyna działać układ krążenia, a więc poprawia to natlenienie naszego organizmu. W Betasoniku mamy dwie pozycje Zero Gravity, a Ecosonic posiada aż 3-stopniową regulację tej pozycji.
Ecosonic wyposażony został w głośniki stereo, dzięki którym możemy odtwarzać ulubioną muzykę podczas masażu. Natomiast Betasonic nie posiada tych głośników.
Dla mnie, Olu, niezmiernie ważne w Ecosoniku jest to, że możemy skorzystać z fotela bez ściągania butów, a dodatkowo dzięki obrotowemu mechanizmowi jednostki masującej łydki możemy jednym sprawnym ruchem zmienić Ecosonika w wygodny fotel do poczytania czy oglądania telewizji.
Jak wszystkie fotele z rodziny Casada, zarówno Ecosonic, jak i Betasonic posiadają autorską aplikację Braintronics, która służy do audiostymulacji fal mózgowych. W połączeniu ze specjalnie zaprogramowanym masażem pomoże nam uporać się ze stresem i niesamowicie się odprężyć.
Olu, na dziś to już wszystko, ale zapomniałybyśmy o niespodziance.
A tak, mamy dla Was kod rabatowy specjalnie przygotowany do dzisiejszego vloga, który zrabatuje Wam o 500 zł Ecosonica lub Betasonica.
Żeby nikt nie był pokrzywdzony, prawda?
Dokładnie.
A jeżeli macie jeszcze jakieś pytania do nas, chętnie odpowiemy na nie. Dzwońcie, na pewno pomożemy Wam w wyborze.
Zostawiajcie łapki w górę i zasubskrybujcie nasz kanał na YouTubie, żeby nie pominąć kolejnych vlogów.
Dokładnie, a na dziś to już wszystko. Żegnamy się z Wami. Do zobaczenia.
Pa, pa!
Pa, pa!